Cześć!
Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałyśmy Wam pokazać, jak możecie kreatywnie uczyć się Dokładnie.
Alfabetu.
O, proszę, od tego zaczniemy. A w konsekwencji uczyć się razem z dzieckiem czytać. Bardzo pomocne mogą być takie piankowe literki. Najpierw odrysujcie je na kartce w ten sposób, a potem poproście dziecko, aby przykleiło odpowiednią literkę
Na swoje miejsce.
Dokładnie. Alusiu, proszę, możesz zacząć.
Okej,
Co to za literka?
E.
Pięknie. Kolejne zadanie to stworzenie kolorowego alfabetu. Każda literka będzie miała inny wzór. Kolejny pomysł. Piankowa układanka. Niektórzy mają na pewno w domu takie duże puzzle piankowe z literkami. Kolejnym pomysłem na naukę alfabetu są puzzle. Z jednej strony jest litera, a z drugiej
Obrazek.
Bardzo fajną zabawą, którą dzieci uwielbiają, jest robienie stempelków. Można je kupić w każdym sklepie. Możecie wasz alfabet wykleić również z plasteliny. Jest to bardzo fajna zabawa i praca manualna.
Jeżeli już znacie cały alfabet i chcecie przejść do nauki czytania, to mamy dla Was trzy propozycje. Dwie są to gry sylabowe kwiatki. Polecamy, są już od trzeciego roku życia. Druga to zabawa w czytanie dla troszkę starszych dzieci. Jest zdecydowanie trudniejsza od poprzedniej. A trzecią rzeczą, bardzo fajną, są takie karty do nauki czytania, które możecie zrobić sami, możecie je wydrukować. My znaleźliśmy te karty na stronie panimonia.pl. Jak widzicie, alfabet można zrobić w domku samemu z różnych przedmiotów. Rysować, wyklejać, wycinać, malować. Jeżeli nie macie gotowych puzli czy układanek, które dzisiaj prezentowałyśmy, możecie na przykład zrobić sobie alfabet z korków od butelek. Jeżeli nie macie kolorowanki gotowej, zróbcie ją sami. Na kartce napiszcie literkę i dziecko może narysować jakikolwiek rysunek zaczynający się na daną literę. Wszystko zależy od Waszej wyobraźni i chęci. Powodzenia!